Szanowni Państwo, znajdujemy się na placu zabaw w Chodakowie. Chciałbym dzisiaj przedstawić Państwu nasze zobowiązania, zobowiązania jako burmistrzów dotyczące placów zabaw dla dzieci, prawie wszystkich w całym mieście. To jest przede wszystkim bezpieczeństwo, a więc nawierzchnia, która nie będzie powodowała obrażeń u dzieci. Po drugie, ponieważ place zabaw, wbrew swojej nazwie, służą nie tylko zabawie, ale również nauce poprzez zabawę, muszą być do tego dostosowane. Aby dzieci mogły długo przebywać w takich placach zabaw, muszą być też toalety, by nie musiały matki martwić się, co zrobić z dzieckiem i gdzie, w jakie krzaki pójść, żeby po prostu dziecko mogło spełnić swoją potrzebę. Taka toaleta musi być. Mało tego, toaleta musi być wyposażona w ten sposób, aby matki mogły te dzieci malutkie, które mają ze sobą, kiedy duże się bawią, mogły to dziecko przewinąć. Być może nawet przebrać, a do tego jeszcze same muszą mieć miejsce, gdzie w sposób naturalny mogą dziecko nakarmić. Takie są nasze i moje zobowiązania. Jesteśmy nad Utratą. Utratą moich lat młodzieńczych, kiedy to na jej brzegach fruwały nade mną jasne anioły. Kilometry spacerów, kilometry przechadzek, cudowna flora, cudowna fauna. Oczywiście wtedy ta rzeka była brudna. Dzisiaj jest już czysta. Jest to wielka szansa na przywrócenie brzegom Utraty funkcji turystycznej i rekreacyjnej. Do wycieczek pieszych, do wycieczek rowerowych, mało tego, do wycieczek całymi rodzinami, by poznawać florę, by poznawać faunę o każdej porze roku, nawet zimą. No, lepiej gdyby spadł śnieg, ale nawet jeśli go nie będzie, to i tak na pewno będzie bardzo ciekawie. To jest moje zadanie. Przywrócić rzeki miastu. Po to, by sochaczewianie byli z tych rzek dumni, by mogli się nimi szczycić. Takie jest moje zadanie. Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu bolesnym dla chodakowian od lat. Nie mówię o utracie tak ważnego środka transportu jak kolejka, ale myślę tutaj o remontach ulic. Ulice Bohaterów Chodakowa, Kolejowa i Wyszogrodzka muszą mieć zrobione nawierzchnie.
Bez tego na pewno żadnej satysfakcji nie będą mieli mieszkańcy tych ulic. To jest naszym obowiązkiem władz miasta, remont tych ulic. Ale zwracam na to uwagę, kompleksowy, taki, by wszystkie media, zanim położymy nawierzchnię, znalazły się w ulicach. Kompleksowy remont. Dawno, dawno temu była w Chodakowie przystań. To, co z niej zostało, znajduje się za moimi plecami. Przyznam się szczerze, że to przykry dla mnie widok i bardzo chętnie spotkałbym się z chodakowianami i porozmawiał z mieszkańcami o tym, czego oczekują od tego miejsca. Co chcieliby, jeżeli nie w tym miejscu, to w innym miejscu nad Bzurą w Chodakowie. W jaki sposób przywrócić Bzurę chodakowianom.